Witam. Pokazywałem wam samczyka jeszcze w tym tygodniu. Właśnie tego kupiłem. 10-miesięcznego. No i będę próbował dopuszczać go do tej właśnie samiczki, co jest nad nim. Srokacz. Ładna samica. Miała u mnie już dwa mioty, więc mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Zaraz spróbujemy połączyć ją z samcem. Będzie to u mnie pierwsza próba połączenia ich. Samiczka widać, że ucieka, ale to tylko dlatego, że dawno... O, stało się. Nie spodziewałem się, że będzie to tak szybko, nie zdążyłem nic powiedzieć. No ale w sumie dobrze. Na to w sumie czekaliśmy. Samiczkę zazwyczaj 2-3 razy nawet próbuję z jednym samcem. Dlatego, że ten pierwszy raz to tak nie zawsze jest skuteczny. Miałem kilka już takich przypadków, że cieszyłem się, zapisywałem sobie datę, po miesiącu okazało się, że nic nie było. Więc od tamtej pory zacząłem, tak jak wspomniałem, dwukrotnie, nawet trzykrotnie, jeśli samiec oczywiście ma ochotę i jeszcze siłę dopuścić, więc no zobaczymy. Teraz będziemy znów próbować. Samiec chwilę odpoczął, widzę, że znowu próbuje. Duży, ładny samiec, więc mam nadzieję, że te maluchy też będą duże. Samiczka w sumie też jest dosyć ciężka, ponad 5 kg ma. Także liczę tu na ładne wykoty. No. Coś niby wyszło. Nie fiknął na bok, jak to powinno być. No ale to jest taki ciężki, duży kloc, więc może mu to nie bardzo wychodzi tak fiknąć. No. Trochę się zdenerwował. Jak widzieliście, samiczka... O, przesuń się samczyku, przesuń się samczyku, bo chcę się dostać do samiczki. Jak widzieliście, samiczka jest niebieska, samiec czarny, więc tak liczę na to, że z tego połączenia wyjdą nam mieszane króliczki, to znaczy kilka będzie na pewno po ojcu, kilka będzie na pewno po matce. No i tego bym, powiem szczerze, chciał.
Zawsze to by miał dwa kolory króliczków, srokaczy. Samczyk już, tak jak da się zauważyć, już jest troszeczkę zniechęcony samiczką. Troszkę się tam naskakał, troszkę się nawojował, więc pewno już do niczego nie dojdzie. Ale tak było dwa razy, więc jak było dwa razy, to wydaje mi się, że jest wystarczająca ilość. Spróbujemy jeszcze jutro ponowić, że tak się wyrażę, jego atak. I zobaczymy. Jeśli już nie będzie chciała, to znaczy, że jest zakocona.